Proszę powiesić krzyż w korytarzu.
Jesteśmy w Stanach Zjednoczonych.
Bóg tutaj też jest.
Nie dla każdego.
To widać. God bless America chciałoby się zapowiedzieć i krzyknąć. <laughs> Bardzo fajnie, mi się podoba.
Amen. Miłego dnia.
Bóg opuścił to pseudo-egalitarne miejsce. Trzeba tutaj zrobić porządek. Czy ten zaparkowany samochód jest moim służbowym? Chyba tak. Szybko zaczęli działać. Czy mógłbym poruszać się tym pojazdem? Chyba tak. Powinienem wręcz, jako poseł. Dzień dobry, czy pani kieruje tutaj tym przybytkiem zwanym szpitalem?
Mogę pan dyrektor? Czy on jest?
Witam, niestety nie.
Nie wiem, nie wiem.
A coś trzeba, bo ja w zarządzie, to mogę pomóc.
Ja mu chyba zdjęcie zrobię.
Czekaj, czekaj.
Dowiedziałem się od moich wyborców o tym, że próbujecie leczyć tutaj dżumę cholerą. Chciałbym dokonać interwencji poselskiej i sprawdzić jakość oferowanych przez państwa szpital usług.
Kurcz. Rozumiem, rozumiem. A ma pan może jakąś legitymację poselską, coś?
Oczywiście, że mam legitymację poselską i wskażę ją oraz pokażę w dogodnym momencie. Proszę w takim razie pójść migiem po kierownika. Będę z nim rozmawiać.
Okej. Aktualnie to jestem najwyższym stopniem na służbie.
W takim razie, szanowna
Ja jestem w zarządzie.
pani, proszę przygotować się do interwencji poselskiej. Mam nadzieję, że nie trzeba będzie do tego wzywać służb mundurowych.
Filip, bo chodź na chwilę.
Nie, no myślę, że nie będzie takiej potrzeby.
Proszę zająć się w takim razie pacjentami, ja poczekam.
No to pan z jakiego, jeżeli można się zapytać, z jakiego ugrupowania?
Jestem posłem Eurokołchozu, szanowny panie.
Co pan chce wnieść swoją, nie wiem, kandydaturę? Bo pan jest posłem, pan kandyduje na burmistrza, prezydenta?
Jestem w tym momencie reprezentantem Eurokołchozu w Stanach Zjednoczonych i owszem, będę próbował rozwijać tutaj również swoją partię, partię Konfrontacja, aby w Stanach Zjednoczonych faktycznie mielibyśmy do czynienia z szanowaniem obywateli.
Okej, okej.
Ja śmieciu, śmieciu, nie
Proszę,
O,
obchodzę cię, nie obchodzę cię.
oto jeden z przykładów, w jaki sposób młodzi ludzie wyrażają się sami do siebie.
tak, tak.
Przecież to ręka boska powinna zainterweniować w takich sytuacjach. Przecież to niegodne, przecież to niekulturalne, przecież to zakrawa o karę boską.
A co pan by zrobił w takiej sytuacji?
Przede wszystkim, szanowny panie, trzeba to wszystko zmienić u podstaw.
Żeby... Mhm.
Rodzina, wiara, strzelnica.
Niewątpliwie.
To ja chcę się zabić.
Dzień dobry.
Dzień dobry, panie pośle.
Tak?
Zapraszamy w takim razie. My nie mamy nic do ukrycia.
Dobrze, ja już nie przeszkadzam w takim razie.
Fantastycznie.
Do widzenia.
Fantastycznie. Cieszę się, że się nie boicie, bo pamiętajcie, że jeżeli się boicie, to już jesteście niewolnikami. Zatem w tym momencie bardzo proszę o okazanie mi sal szpitalnych, proszę o pokazanie aparatury i przede wszystkim pierwsze pytanie, czy jest w szpitalu obowiązek noszenia kagańca w domyśle maseczek medycznych?
Nie ma takiego obowiązku. Na pewno nie na tą chwilę.
Zatem od razu łapiecie moje drogie panie plusa u posła. Bardzo proszę, ja za państwem.
Na pewno zapraszamy.
Zapraszamy.
Tutaj przebiega zabieg.
Proszę się położyć.
Rozumiem. Jest tutaj sala zabiegowa i mamy pacjenta, tak?
Dokładnie, jest to sala ogólna.
Dzień dobry, nazywam się Gregory Brown, prowadzę interwencję poselską. Czy pacjent jest przytomny?
Jestem.
Tak, tak.
Czy pacjent jest zadowolony z usług medycznych oferowanych w tym przybytku?
Dzień dobry.
Nie.
Dzień dobry.
Mhm.
Traktują nas jak śmieci, każą czekać na korytarzu i wyzywają nas, posiłek, obgadują nas. Jak ktoś przychodzi z jakąś dolegliwością taką wstydliwą.
Mhm. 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 Szanowny panie, czy będzie w takim razie panu... Momencik, momencik, przepraszam bardzo, czy tutaj dwie osoby na jednym łóżku?
Proszę się położyć na inne łóżko, dobrze?
Tak, ale tak często każą, często tak każą robić, że
Przepraszam pana, czy to pan? Ja na pana głosowałem!
Bardzo mi miło w takim razie, bardzo mi miło.
każą nam wleżeć.
Gregory Brown we własnej osobie. Właśnie,
To pan te żydowskie, kurcze, święta orał.
Dobra, faktycznie widzę, że tutaj mamy coś z tym noskiem.
proszę pana, gaśnicą potraktowałem świeczki chanukowe, ale w tym momencie prowadzę interpelację i interwencję poselską, więc jeżeli
Więc ja sobie włożę tutaj ładnie
Dobrze, to ja nic nie
tą panadę do
mógłbym pana prosić,
mówię, proszę
nosa.
ale nie, bardzo dobrze, że pan przyszedł.
pana, tak?
Proszę pana, chciałbym pana opinię poznać na temat jakości świadczonych usług w tym przybytku.
Jest taka jedna pani doktor, to jest spoko, ale ogólnie to ja bym to wszystko zaorał w pizdu, bo tylko wyłudzają pieniądze, nikt nic nie robi i jeszcze są niemili w ogóle ci lekarze, tak jakby za karę tu przychodzili, a to przez naszych podatków idzie.
Czyli wróży pan rychłą dekadencję tego przybytku, gdzie leczą dżumę cholerą. Bardzo dziękuję w takim razie za pana głos.
Dobra. Ja będę musiała tu panu zrobić operację.
Dziękuję ślicznie.
Ma pan nos złamany z przemieszczeniem?
Nie, nie chcę z wami operacji, nie chcę tu.
Mhm.
Przecież ja mu nastawiłem ten
Tu nie jest
<laughs>
nos.
sterylnie, tu nie jest... O, mój ojciec po waszym tym miał zapalenie i sepsę.
To niezła pani doktor, jak ci nastawiłem.
Brak sterylności?
Kiedy to było?
Obowiązek noszenia kagańców? Szanowna pani, ja chciałbym tylko powiedzieć, że notatki z naszego niemiłego spotkania zostaną sporządzone.
Witam pana posła.
Zostaną również przesłane do odpowiednich służb i w następnym przypadku pojawię się tutaj przy okazji ochrony mojej osoby przez służby mundurowe. Dzień dobry. Szczęść Boże.
Dobrze, ja nie widzę problemu, my nie mamy nic do ukrycia.
Macie do ukrycia, widziałem!
A mogę na bok prosić?
Mamy.
Na chwilkę?
Dobra, ja będę musiała pana zabrać na salę operacyjną.
Chce mnie pani prosić na bok?
Tak,
Na który bok? Na lewy czy na prawy?
Na prawy.
W takim razie nie chce mnie pani prosić na bok, tylko chce mnie pani poprosić o krótką dysputę na korytarzu szpitalnym.
Sekunda, ja tu mam operację.
Tak, tak.
Jasne, zgadza się. I ja tutaj nie ukrywam, trochę mi się podsłuchało tutaj rozmowy.
Aha.
Mi też, mi też.
Z osobą leżącą. I jednak sama od siebie chciałabym powiedzieć, że ja mam bardzo przyjemne doświadczenie tutaj z obsługą medyczną.
Ja również.
Zawsze, kiedy stał się problem, odpowiednio została mi udzielona pomoc, więc tak od siebie chciałam po prostu dodać.
Czy jest w takim razie pani spokrewniona, bądź też spowinowacona z którymś z lekarzy lub Nie?
Nie.
Nie.
Pracowała kiedyś pani w szpitalu jako pielęgniarka, bądź też w służbach medycznych?
Nie, nie.
Nigdy w życiu. Czym się pani w takim razie zajmuje, jeżeli mógłbym zapytać i usłyszeć to do swoich poselskich uszu?
Pewnie. Pracuję w restauracji.
W restauracji, w tej, w której dzisiaj podniesiono rękę na posła.
Nie jestem w stanie powiedzieć, bo nie widziałam takiej sytuacji, kiedy byłam w pracy.
Była na randce.
Dzisiaj, w okolicach godziny 21, dokładnie o godzinie 21:07, została podniesiona ręka na moją osobę w państwa restauracji. Oczywiście, oczywiście, sporządzona została notatka z tego zajścia i łapie się za głowę. Szanowna pani, łapie się za głowę, że osoba pracująca w restauracji nie wie nic o tym potwornym wydarzeniu.
A czy to był jeden z pracowników? Tak, bo jeszcze nawet w pracy nie dojechałam, więc nie wiem, jak się dowiedzieć.
Panie Grzegorzu, chciałem tylko powiedzieć, że teraz właśnie miałem szramę na brzuchu.
Czy w takim razie... Tak? Słucham pana.
To po pierwsze, nie została ona oczyszczona, ponieważ pani powiedziała, że
Mhm.
Tak, chociaż
cały alkohol to został wydudniony i nie ma czym oczyścić rany.
Przepraszam państwa na chwilę. Mogę zająć państwu sekundkę?
A druga sprawa jest taka, że proponowała mi jakiś striptease, a ja to sobie nie życzę u lekarza striptease.
Zbieram petycję za wprowadzeniem Żydokomuny do naszego stanu. Czy chcielibyście państwo podpisać?
O, proszę.
O, to proszę podpis tutaj pana.
Czyli w takim razie można powiedzieć, że jedna z osób pracujących w szpitalu pracuje na dwa etaty.
Za wprowadzeniem Żydokomuny. Tutaj proszę.
Nie, nie, nie. Nie dla promocji sodomii.
Nie dla promocji prostytucji.
Chcemy wprowadzić tutaj sodomię, prostytucję do naszego stanu.
Nie. Nie, nie i raz jeszcze nie.
Dobra, dziękuję bardzo za podpis, dziękuję.
Nie może być tak, że przemilczymy pana postulat i gwarantuję panu, że ta sprawa zostanie podniesiona na mównicy sejmowej.
Proszę pana czarny, proszę.
Dziękuję, panie Grzegorzu, to ja już się zwijam. Do pracy, żeby harować.
Panie Grześku, a pan to jest jakimś adwokatem, czy co pan
Przepraszam panie,
Co?
robi?
przepraszam pana, proszę pana.
Szanowny panie, jestem posłem Eurokołchozu.
Zbieram petycję za wprowadzeniem Żydokomuny do naszego stanu.
Euro kurwozu? Czego?
Nie, wprowadzić tutaj chcemy i wprowadzić
Eurokołchozu.
Euro kołchozu, przepraszam, eurokołchozu.
Bardzo był pan blisko, szanowny panie. Zgadza się.
I o co z tym chodzi?
Za kim?
Szanowny panie, patrząc na pana niewyprostowany nos, wnoszę, że nie ma pan też
O!
Wygnaniec.
wyprostowanych szarych komórek, aby zrozumieć moje postulaty.
O, wyjdzie z tego?
Bardzo mi przykro.
Wyjdzie z tego?
Aha, okej, a mam pytanie, bo potrzebujemy podpis na petycję.
Jówku, Jówku? Ten głos mi uspokaja.
Nie chciałby pan podpisać?
Jakaż to petycja, obywatelu?
Mam nadzieję, że z tego wyjdzie.
Momencik, to ja zawołam kolegę, tak?
Cześć, dobry garnitur, bracie.
Kurwa, masz szare komórki, kurwa, krzywizny.
<laughs>
Józio! Józek! Gdzie jest Józek? Dawaj tu, dawaj tą petycję, tu będziemy mieli chętnego chyba.
O, pan jest, witam serdecznie, pan jest chętny na petycję?
Dobry wieczór.
Dobry wieczór, szczęść Boże, szczęść Boże.
Witam serdecznie.
Szanowni czcigodni, szanowni czcigodni, ponoć macie jakąś
Czy chciałby pan podpisać się pod petycją?
Dzień dobry.
petycję do podpisania. Cóż to za petycja?
Cześć, cześć.
Oczywiście, jesteśmy za wprowadzeniem Żydokomuny do tego stanu oraz sodomii i
Słuchaj, może zmienimy łóżko, co?
Do widzenia.
Strasznie śmierdzi za tej ściany.
prostytucji. Ale proszę pana, to czemu?
Do widzenia, powiedziałem. Spotkam się z panem w programie na żywo.
Panie Brown, nie wiem, czy pan pamięta pana z tej strony pan Alfonso.
Pamiętam pana, panie Alfonso, i pamiętam, że jest pan nielegalnym imigrantem na terenie Stanów Zjednoczonych.
Jestem legalnym imigrantem. Proszę pana, mój kolega wtedy pana zagadał, ale chciałbym, mógłbym dostać pana wizytówkę.
Widzę, że nie tylko torba mi się przedarła, ale
Potrzebujemy właśnie takich ludzi jak pan. Z klasą?
Szanowny panie, oczywiście, oczywiście.
Jebać prokurator.
Jakkolwiek, jeżeli chodzi o wizytówkę, momencik, zerknę tylko do swojej aktówki.
Jasne. A co z tak...
Tylko pij.
Kurwa, progi zamknij się tam pistę. Rozmawiam z człowiekiem z klasą. Panie kolego, przepraszam, panie pośle.
Ile masz pieniędzy?
Jak z tym datkiem na pana partię?
W odpowiednim momencie będę informować na swoich mediach społecznościowych o możliwości wpłacania na partię Konfrontacja.
Jasne.
Szanowny panie, czy byłby pan tak łaskaw i wyciągnął jakiś ołówek, być może coś do notowania? Ja bym podyktował panu numer telefonu.
Wie pan co, problem jest taki, że jestem analfabetą. Jedyne co mogę zrobić, to podyktować i wie pan jak to jest.
Pan może mi podyktować pana numer? Bardzo proszę.
A, jasne. Sekunda. Muszę sam sobie wizytówkę swoją wyciągnąć, bo nie pamiętam.
<laughs>
752.
3, 1, 8, 1, 5.
Dzwonię?
A, jasne. Halo, halo.
Halo, dzień dobry. Tu Gregory Brown.
Witam.
O, świetnie.
Witam.
Bardzo panu dziękuję.
Powodzenia. Mam nadzieję, że wygra pan te wybory.
Powodzenia również. Odpalamy stoper. Sprawdzimy, w jakim czasie. Do obywatela po trzykroć zadzwoniony dzwonek przyślę policjanta. Poszukamy drukarki poselskiej i wydrukujemy poselską legitymację. Gdzie tu może być drukarka? Musi być na komendzie drukarka. Jest. Można jej użyć? W jaki sposób? A, to chyba tylko i wyłącznie policjant może na służbie. Dobra, to idziemy do apartamentów. To nie poselska drukarka. Idziemy do apartamentów. Wydrukować legitymację poselską.
Podwieźć, panie pośle?
Szczęść Boże, byłbym uradowany.
Miałem okazję pana poznać raz, jak pan przyleciał do miasta.
Szczęść Boże.
Zapnie pan pasy tylko.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże, szczęść Boże.
Oczywiście, szczęść Boże. Spieszę się, szanowny panie, do apartamentów, gdyż chciałbym skorzystać z drukarki elektronicznej.
No dobrze, no to podjedziemy. Pana posła to można na bombach wieźć.
I to mi się, szanowny panie, podoba.
Tam chłopaki mają pościg, to pojedziemy tam.
Fantastycznie.
I jak tam, panie pośle? Jakieś sprawy rządowe tutaj?
Oczywiście, proszę pana, no przede wszystkim założenie swojej własnej partii.
Partii. I jakie będą główne postulaty?
Wiara, rodzina, strzelnica.
Strzelnica? Dobrze zrozumiałem?
Strzelnica, dobrze pan zrozumiał.
A w jakim sensie pan to mówi?
Każda rodzina będzie miała obowiązek wręcz ćwiczyć strzelanie na strzelnicy. Chcę powszechnego dostępu do broni bez zaświadczeń i legitymacji. Chcę wolności bez kajdan i kołchozowskiego rygoru.
O kur...
Chcę przede wszystkim dobra dla obywateli i dobrze zarabiającej policji, rzecz jasna. Bardzo serdecznie dziękuję panu za,
Wie pan co, ja to się boję broni, bo jak dużo broni na mieście, to od razu się wiąże z tym, że zaraz są kłopoty, a póki co jest tej broni mało i jest fajnie.
szanowny panie, przykład pewnego europejskiego państwa. Tam nie ma broni. Wie pan co? Nie ma się czym bronić, proszę pana. Od braku broni do tego, żeby nie było się czym bronić, bardzo, bardzo blisko. Dlatego każdy powinien mieć powszechny dostęp do broni. Bardzo serdecznie dziękuję panu.
No w sumie ja może, wie pan, panie pośle, ja może na to inaczej patrzę, bo jestem policjantem i zawsze mam taką broń przy sobie, tak? No właśnie.
Być może. Być może.
No.
Dziękuję serdecznie.
Dobrze, to miłego dnia. Do widzenia.
Dziękuję, że był pan moim interlokutorem.
A to?
O!
No i widzi pan. Ale pan przyrżnął mi w radiowóz.
Panie no.
Pan uderzył w mój radiowóz, tak szczerze.
Szanowny panie. Szanowny panie.
Ale... Witam, witam.
Witam serdecznie. Stanę na tym rozdrożu po stronie policjanta. Z uwagi na to, że biega pan przez ulicę, nie zachowując bezpieczeństwa.
Jak bezpiecznie?
O, otóż to. No to pan
Szanowny panie,
Nie.
uderzył w mój radiowóz, a nie ja pana.
Nie no, pan ruszył do przodu.
wszedł pan pod koła. Chciał pan wymusić odszkodowanie?
Możemy się sądzić z miłą chęcią.
Nie, pan... Ale pan tutaj stał. Nie no, sądzić się nie będę. Nie ma to sensu.
Fantastycznie. Świetnie, rzekłbym. Muszę iść po swoje sprawy poselskie.
<laughs> Do widzenia, do widzenia.
Do widzenia.
Na pewno pana nic nie boli? Wszystko w porządku po tym upadku?
Dobra, drukuj. Adres do dokumentu, dobra. Cyk, cyk. Nazwa dokumentu. Legitymacja poselska. Ilość kopii 10. Rodzaj papieru, papier federalny. Mogę? Uuu, tu kartki trzeba mieć. O kurwa. To do urzędu wracamy. Po papier urzędowy. Oho, chyba go atakują. Proszę zostawić tego obywatela. Oho. Po interwencji poselskiej nie ma już urzędników, a ja potrzebuję papieru urzędowego. Ale jest dzwonek. Wyrób dowód. O kurwa, stówę mi wzięło, kurwa! O nie! Na pewno jest drukarka, tylko nie ma ludzi. Szanowni państwo, czy jest w tym przybytku jakiś urzędnik bądź urzędas? Ktoś, kto ma dostęp i kompetencje do tego, żeby wyciągnąć papier z ryzy? O, jest.
O kurwa.
Dzień dobry.
Dzień dobry, pani sędzio.
Ja dzisiaj mam urodziny.
Pani sędzio.
Ma pani gotówkę przy sobie?
Mam.
Dobra.
Pani sędzio, chciałbym jeszcze zająć chwilę. Potrzebuję wydrukować ważny dokument.
Słucham pana. Mhm. To w wieżowcu, na recepcji może pan wydrukować takowy dokument.
Potrzebuję papieru.
W Jutulu.
Urzędowego papieru.
A, to nie wydajemy. To niech pan zapozna się z naszym kodeksem. Posiadanie papieru urzędowego.
Inaczej powiem, szanowna pani.
Jest karalne, jest to przestępstwo.
Potrzebuję 5 kartek papieru urzędowego.
Nie ma takiej możliwości, abym takowy papier panu wydała.
Szanowna pani, proszę iść. Mam nadzieję, że sprosta to pani kompetencjom. Wyciągnąć 5 kartek urzędowego papieru dla posła i wręczyć mi je w trybie pilnym.
Nie ma takiej możliwości.
Powtarzam raz jeszcze.
Proszę pana. Jeżeli pan chce coś wydrukować, zapraszam kupić sobie papier w Jutulu, iść na recepcję i wydrukować.
Powtarzam raz jeszcze. Powtarzam raz jeszcze. Powtarzam raz jeszcze.
Nie ma możliwości, żebym udostępniła panu dokumenty, papier urzędowy.
Powtarzam raz jeszcze. Apeluję do pani, Pani sędzio, pełniącą obowiązki dyrektora departamentu, o wydanie mi 5 kopii papieru urzędowego, abym mógł wydrukować ważne dokumenty.
A ja ponawiam, że nie pełnię obowiązków dyrektora departamentu, pełnię swoje obowiązki jako sędzia główny.
Jest pani jego zastępcą. Jest pani jego zastępcą.
Nie jestem jego zastępcą.
Takie informacje w takim razie, w takim wypadku apeluję również do tego, aby urzędnicy będący osobami na służbie tu w urzędzie nie szerzyli dezinformacji, ponieważ właśnie takowe otrzymałem od jednego z krawaciarzy.
Nie jestem jego zastępcą. Jestem sędzią głównym.
Ale pan ma radiowy głos.
Dziękuję serdecznie, jestem niezależnym reżyserem, ale również tworzę partię konfrontacji i potrzebuję tych dokumentów do tego, aby wydrukować na nich ważne dokumenty. Jest to sprawa wagi państwowej.
Tak jak powiedziałam, tak jak powiedziałam,
Jest to sprawa wagi państwowej, powtarzam. Unia
tak jak powiedziałam.
Europejska wysłała mnie właśnie tutaj, abym wydrukował ważne dokumenty. I rzecz jasna, być może nie jest pani w stanie wydawać takich dokumentów gdzie bądź i komu popadnie, aczkolwiek ma pani w tym momencie do czynienia z posłem. I wzywam panią do tego, aby wydała mi pani 5 kopii takich dokumentów.
A ja informuję pana, że nie ma takiej możliwości.
Uprasza się panią po trzykroć o wydanie dokumentów.
Nie ma takiej możliwości. Jeżeli przyniesie mi pan na dokumencie federalnym potwierdzenie, że jest pan europosłem i mam panu takowe dokumenty, taki papier wydać, to wtedy panu wydam.
Wnoszę w tym momencie,
Do tej pory nie ma takiej możliwości. A teraz przepraszam, idę wypełniać swoje obowiązki.
wzywam panią czwarty już raz,
Panie Adriano, ktoś tam woła pilnie panią.
Dziękuję, żegnam.
wzywam panią czwarty już raz moim radiowym głosem o udostępnienie mi dokumentów urzędowych. Wzywam panią, ubraną w sposób nieurzędowy,
U prokuratora zapraszam.
do wydania mi dokumentów.
Jest dostępna na dole.
Dobrze. Dobrze. Szanowny panie, ja rozumiem, że ma pan przesyłkę do zaniesienia, ale uprasza się na terenie urzędu o udostępnienie również tego chodnika przeznaczonego do ruchu pieszego, a nie do ruchu samochodowego.
Czyli tu nie można wjeżdżać?
Absolutnie.
A my jesteśmy pojazdem upoważnionym.
Szanowny panie, jest pan kurierem. To nie jest samochód upoważniony. Upoważnione są, proszę pana, samochody policyjne, samochody milicji, samochody zwane dalej karetkami, ale tylko w momencie, w którym mają odpaloną sygnalizację świetlną. Uprasza się o niedewastowanie chodników na terenie Urzędu Miasta. Bardzo prosiłbym panów o przesunięcie lub też przeparkowanie tego auta.
Dobrze, przepraszamy. Zrobimy to.
Wnosiłbym o to w trybie pilnym.
Jeśli trzeba.
Bardzo serdecznie dziękuję.
Żegnaj pani.
Panie funkcjonariuszu, szczęść Boże.
Cześć.
Czy mógłby mnie pan poinformować, gdzie znajdę sklep Jutul?
Panie funkcjonariuszu, komendę pan zamknął.
Już, sekunda. A sklep Jutul?
Jutul.
A, no wydaje mi się, że gdzieś na skrzyżowaniu, w sumie no nie na skrzyżowaniu, na autostradzie, jak pan jechał w stronę Paleto.
Myślałem, że to sklep meblowy, ale dziękuję za informację.
Proszę, proszę.
Kurwa, ukradłbym mu tą furę. Znaczy ukradł. Dokonał zajęcia poselskiego. Segregator, papier słabej jakości. Bierzemy papier słabej jakości w ilości sztuk 5. Zapłać kartą. Mamy to. Teraz do apartamentów. Słucham?
Podwieźć pana, czy to jest bieganie poranne?
Jest to bieganie, ale oczywiście skorzystam z oferty.
Gdzie pana podwieźć?
Poprosiłbym pod apartament.
Dobra. Tylko zapnij pan pasy.
Jasne. Piękny samochód.
Mam ciężką nogę. A dziękuję, dziękuję.
Czy mógłbym wyłączyć radio?
Drogi. Tak, jak najbardziej.
O, bardzo serdecznie pani dziękuję.
Proszę.
Jest pani bardzo miła.
Pan również.
Dziękuję serdecznie.
Miłego.
Miłego dnia życzę. Tak pięknej pani. Do zobaczenia. Drukuj. T, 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 legitymacja poselska. Ilość kopii jedna wystarczy. Rodzaj papieru, no niestety papier słabej jakości. Dokument słabej jakości, papier słabej jakości, dokument słabej jakości. Zobaczmy go. Jest. No tak. Wygląda jak wygląda, ale jest. Ale jest. Czy ja będę mógł pokazywać go, czy muszę komuś dać? Użyj, upuść, daj, użyj.